Kto cię okrada z czasu? Sama to robisz. Jeżeli twierdzisz, że nie masz czasu dla siebie, na malowanie, na tworzenie, na rysowanie, to przyjrzyj się, gdzie ty sama go sobie kradniesz. Co robisz w ciągu dnia, co jest niepotrzebne, nie służy ci. Może angażujesz się w rzeczy, w które nie powinnaś się angażować. W pomoc osobom, które same to potrafią zrobić. Na przykład ciągle my po 40, prawie 50 matkujemy swoim dzieciom. Przecież oni sobie doskonale sami radzą, tak? Może oglądasz niewspierające filmy, seriale. Ja nie mówię, że to jest coś złego w serialach, bo oczywiście od czasu do czasu fajnie się tak odmóżdżyć, powiedziałabym, ale nie cały czas, bo wtedy nie masz czasu na to, żeby robić to, co kochasz. Pamiętaj o tym, że